Pa, rzuci się na tą dużą rosówę, zobacz. Tak się patrzy, widzisz, Aga, na rosówę. Na tego dużego robaka. Zobacz, jak się patrzy. Widzisz, jak się przymierza? Widzisz, jak się rusza? Zobacz, jak się wije. Zaraz go wpierdoli. Widzisz, Wiktoria, patrz się. Zobacz. Zobacz, pa.
O, siad, siad, hula!
Widzisz? Zobacz.
Siad tego robaka, widzisz? Zobacz, widzisz robaka? Widzisz?
Tak.
Zobacz. Ale siad robaka.
Pa, zobacz, jak go łyka. Zobacz, i całego.
Daleko?
<laughs>
O, siad już. Ja patrzę. Tylko niebieska. Ona patrzy na tego, widzisz? Tacie, ona patrzy. Zje tego robaka. Tego dużego robaka. Ona też...
Teraz okoń się przymierza chyba. Nie, okonie już się chyba najadły.
Nie, ona nie będzie jadł. Ona będzie jadł, wiesz?
A, następny szczupak, ten mniejszy się przymierza. A nie.
Nie macie uprawnień. Nie ma nas tu. Więc kiedy rozwalimy was seriami
Widzisz, jak ten szczupak urośnie?
to nigdy nie miało miejsca.
Te?
No.
A co potem zrobisz?
Paskowy?
Zjemy go.
A idź wziąć.
Tego?
Trzecim przewozimy zbrodniarza.
Tego?
Jakiego zbrodniarza?
Tylko nie tego.